sześćdziesiąt osiem lat albo kto wie ile jeszcze. Wcześniejsza brytyjska emerytura jest możliwa jedynie w sytuacji, w związku z tym to, co odkładacie, mnoży się razy dwa. Cześć, dzień dobry, wita się z Wami Wasz brytyjski korespondent. A w dzisiejszym odcinku opowiem Wam, czy w Wielkiej Brytanii da się przejść, tak jak w Polsce, na wcześniejszą emeryturę. A jeśli tak, to w jaki sposób można to zrobić? Zapraszam do oglądania. Zacznijmy najpierw od odpowiedzi na pytanie, ile w ogóle wynosi obecnie w Wielkiej Brytanii wiek emerytalny. Ponieważ w zależności od tego, jaki masz PESEL, to może być to zupełnie różna odpowiedź. W tej chwili, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, gdy nagrywam ten odcinek pod koniec sierpnia, wiek emerytalny w Wielkiej Brytanii wynosi sześćdziesiąt sześć lat. Ale to w zasadzie oznacza tylko tyle, że jeżeli teraz w tym roku osiągniesz te sześćdziesiąt sześć lat, to się załapiesz, ponieważ wszystko zacznie się zmieniać już od maja dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wiek emerytalny zostanie wtedy podniesiony, natomiast będzie to robione stopniowo, czyli z sześćdziesięciu sześciu podnosimy na sześćdziesiąt siedem, ale nie tak, że to się stanie w ciągu jednego dnia. Będzie to wprowadzane fazami i dotyczy to generalnie wszystkich osób, które są urodzone pomiędzy kwietniem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego a marcem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Czyli jeżeli urodziłeś się gdzieś pomiędzy tymi datami, to oznacza, że załapujesz się właśnie na tą podwyżkę wieku emerytalnego, ale w taki sposób, że w zależności od tego, w którym miesiącu i w którym roku się urodziłeś, to może być tak, że na przykład ty osiągniesz wiek emerytalny, gdy będziesz miał sześćdziesiąt sześć lat i jeden miesiąc, albo sześćdziesiąt sześć lat i dziesięć miesięcy, ponieważ oni tak to będą powoli, miesiąc po miesiącu podnosić z sześćdziesięciu sześciu na sześćdziesiąt siedem. W każdym bądź razie do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku każdy już będzie objęty tym wyższym wiekiem emerytalnym, który będzie wynosił sześćdziesiąt siedem lat. No i na razie rząd obiecał, że do dwa tysiące czterdziestego czwartego roku bardziej tego nie podniosą. Ale wiecie, jak to jest z tymi obietnicami. Jeżeli na przykład wyjdzie im z badań, że średnia długość życia się mocno wydłużyła, no to czemu nie podnieść znowu wieku emerytalnego? W każdym bądź razie na razie obiecali, że jeżeli urodziłeś się przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, no to powinieneś być bezpieczny, w sensie takim, że nie walną ci kolejnej podwyżki na sześćdziesiąt osiem lat albo kto wie ile jeszcze. Natomiast najlepszym sposobem, żeby sprawdzić sobie, ile na dzień dzisiejszy wynosi Twój wiek emerytalny, to wejście na stronę rządową, wpisanie swojej daty urodzenia, gdzie tam po prostu system poda Wam konkretnie, dokładnie tą datę, kiedy możecie przejść na państwową brytyjską emeryturę. Pod spodem w opisie tego filmu będzie link, w którym możecie sobie kliknąć i sami to sprawdzić. No dobra, Borowiak, to co z tą wcześniejszą brytyjską emeryturą? No cóż, Wcześniejsza brytyjska emerytura jest możliwa jedynie w sytuacji planów pracowniczych bądź prywatnych funduszy emerytalnych. Na dzień dzisiejszy nie ma ani jednego zawodu w Wielkiej Brytanii, który kwalifikowałby się do wcześniejszej emerytury state pension, czyli tej państwowej. Ani jednego, włączając w to policję, straż pożarną i inne zawody tego typu. Oni mają oczywiście jakieś tam swoje programy emerytalne, ale one wynikają bezpośrednio z różnych uregulowań w tych danych grupach zawodowych. Nie jest to państwowa emerytura. A co do tych prywatnych, pracowniczych planów emerytalnych, to można już pobierać te środki od pięćdziesiątego piątego roku życia. Natomiast niebawem to również zostanie nieco podniesione, ponieważ od kwietnia dwa tysiące dwudziestego ósmego ten limit będzie już wynosił pięćdziesiąt siedem lat. Są sytuacje, w których można do tych środków dostać dostęp wcześniej niż nawet pięćdziesiąt pięć lat, ale głównie dotyczy to poważnych chorób, uszczerbku na zdrowiu i sytuacji, w której po prostu macie niezdolność do pracy stwierdzoną przez lekarza, jesteście w stanie to udokumentować, to w takich przypadkach da się do tego dostać dostęp jeszcze szybciej niż w wieku pięćdziesiąt pięć lat. No tylko teraz zastanówmy się, czy jeżeli jesteś Polakiem, który mieszka w Wielkiej Brytanii i oglądasz ten odcinek, to czy to Ci się w ogóle opłaca? Oczywiście zależy to głównie od tego, kiedy tutaj przyjechałeś.
Halo? Szczepan? No siema, słuchaj Szczepan, ty, bo wiesz co, yy, przylatuję do Polski za niedługo, taka prośba, czy nie dałbyś rady mnie odebrać z lotniska? Co? A, chore dziecko masz. Dobra, no to nic, okej, dzięki, hej. Halo? Cześć Roman. Cześć, no. No tak, no, no w Anglii jestem, no. Kiedy do Polski? No właśnie, wiesz co, jestem teraz na lotnisku, idę na samolot i przylatuję, dzisiaj będę w Polsce, wiesz? Słuchaj, taki mam, tak, no fajnie, ja wiem, no też się cieszę. Słuchaj, bo taką mam sprawę, wykrzaczył mi się transport, ty nie dałbyś rady mnie odebrać z lotniska? A, na nockę idziesz, dobra, no nic, to dzięki, no, dobra, cześć. Halo? Cześć wujek. Cześć, no. No, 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 z Anglii, właśnie, właśnie lecę do Polski, wiesz? Prośbę mam, wujek, bo kurde, nie mam transportu, ty, ty nie dałbyś rady mnie odebrać z lotniska? Co? Zostawiłeś na gazie garnek? Aha, dobra. No dobra, no nic, jakoś sobie poradzę, dobra. Dzięki wujek, no. No cześć, cześć.
Dzień dobry.
Dobry.
Ile za kurs do Katowic?
A gdzie konkretnie?
No do centrum samego.
Około dwieście trzydzieści złotych wychodzi.
dwieście trzydzieści złotych.
No bo to jest trzydzieści parę kilometrów też, no nie? A my mamy stawkę sześć złotych za kilometr.
sześć za kilometr. Kurde, to my nawet tyle w Anglii nie zarabiamy. To dziękuję panu bardzo.
A ile, ile, ile osób?
Tak, będę dwieście trzydzieści złotych płacił. Autobus też. Czekasz i nie przyjedzie. Halo? No dzwoniłem, szukam auta, nie mam transportu. Macie? Dobra, gdzie mam być? Już biegnę, już na drugą stronę ulicy, już biegnę. Dziękuję bardzo, już biegnę. Już biegnę. O, tak, garnki na gazie zostawili. Na nockę idź. No. Sam pojadę. No i kto z nas nie przerabiał tego scenariusza? I po co się męczyć i stresować? Lepiej skorzystajcie z wypożyczalni Target Auto. A dlaczego warto skorzystać z ich oferty? Po pierwsze, nie mają limitu kilometrów. Po drugie, O C macie zawsze w cenie, a cena, która Wam się pojawi na ekranie, jest zawsze tą ostateczną. Nie ma żadnych ukrytych kosztów. Po trzecie, nie pobierają kaucji, a cała papierologia, wszystkie formalności są załatwione wcześniej przez maila i przez telefon, więc gdy przylatujecie już na lotnisko, to po prostu odbieracie samochód, kluczyki i jedziecie na wymarzony urlop, bez marnowania czasu. Do wyboru macie samochody w segmencie A, B, C, D i C S U V i są one w naprawdę przystępnych cenach. Za cenę taksówki z lotniska możecie sobie wynająć samochodzik na cały weekend, więc po co przepłacać? A do tego specjalnie dla moich widzów Target Auto przygotowało kod rabatowy U K piętnaście, U K piętnaście, który daje Wam aż piętnaście procent zniżki na rezerwację samochodu. Klikajcie w link pod spodem w opisie filmu, używajcie kodu rabatowego i nie stresujcie się niepotrzebnie.
Natomiast jeśli było to przed dwa tysiące dziesiątym rokiem, to nie robi to już dużej różnicy, ponieważ pierwsze plany pracownicze pojawiały się gdzieś tam w okolicach dwa tysiące jedenastego, dwunastego, trzynastego roku. I co prawda w wielu różnych zawodach mogły one występować już dużo wcześniej, ale chodzi o to, że tak naprawdę dopiero w dwa tysiące dwunastym roku rząd wprowadził ustawę, która przedstawiała coś takiego jak auto-enrollment. To znaczy wasz pracodawca, jeżeli spełniacie określone warunki, a przeważnie jeśli pracujecie na pełny etat i jesteście w wieku produkcyjnym, przedemerytalnym, to je spełniacie, no to wtedy ten pracodawca ma obowiązek automatycznie przypisać was do takiego funduszu emerytalnego. To miało na celu oczywiście oficjalnie zachęcić ludzi do tego, żeby oszczędzali na swoją emeryturę, no bo rząd doskonale już wiedział, co nam święci i że ta państwowa będzie tak niska, że ciężko będzie po prostu z tego wyżyć. A jak te plany pracownicze działają, w jaki sposób te pieniądze są tam odkładane, poruszałem już ten temat w moich odcinkach niejednokrotnie. Podlinkujemy tutaj gdzieś ostatni z nich, w którym tłumaczyłem, jak to wszystko działa. Jeżeli chcielibyście jeszcze jeden odcinek, w którym konkretnie Wyjaśnimy wszelkie wątpliwości, które możecie mieć, to piszcie pod spodem w komentarzach, jakie macie pytania na ten temat. Natomiast pamiętajcie o jednym. W większości przypadków zostaliście do czegoś takiego przypisani około dwa tysiące dwunastego roku, jeżeli sami z własnej inicjatywy tego nie zrobiliście wcześniej. Załóżmy, że zarabiacie średnio brutto pomiędzy dwadzieścia pięć a trzydzieści tysięcy funtów rocznie. Do tego programu standardowo odkłada się osiem procent, więc znowu załóżmy, że średnio w skali jednego roku wpada tam około dwa do dwa i pół tysiąca funtów. No to jeżeli skrupulatnie odkładaliście przez te wszystkie lata od dwa tysiące dwunastego do teraz, nigdy tego nie wyciągnęliście i pracowaliście ciągle w jednej pracy, że była ciągłość odkładania tych składek, no to możecie mieć tam odłożone ile? Jakieś trzydzieści, przy dobrych wiatrach trzydzieści pięć tysięcy funtów, jeżeli ten fundusz był dobrze zarządzany i może jakoś tam jeszcze troszkę te pieniądze pomnożyli. Pojawia w związku z tym się pytanie, czy na pewno warto te pieniądze teraz ruszać. Tym bardziej, że tam dochodzą do tego jeszcze różne implikacje podatkowe. W pewnym sensie to jest trochę dziwne, bo pobierają Wam te składki od Waszych zarobków, które i tak są opodatkowane, a później jak chcecie te pieniądze z tych dodatkowych funduszy wyciągać, to jedynie jedna czwarta jest wolna od podatku, a trzy czwarte nie. Jak to dokładnie działa? Już jeden odcinek był, tutaj go podlinkujemy, tak jak wspominałem. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, dajcie znać pod spodem w sekcji komentarzy. Pamiętajcie o tym, że ten odcinek, ani żaden inny na tym kanale nie jest ani poradą inwestycyjną, ani poradą emerytalną. Ja jedynie przedstawiam Wam stan faktyczny. Natomiast uczulam na to, że może to nie jest zbyt rozsądne, żeby wyciągać te pieniądze wcześniej, no chyba że zmusza Was do tego życie i jesteście w jakiejś sytuacji, że naprawdę potrzebujecie. Natomiast w innym wypadku pewnie mądrzej będzie zostawić te pieniądze tam, bo jednak to, co odkładacie Wy z Waszej wypłaty, jest mnożone razy dwa tak naprawdę, ponieważ dokłada się do tego również pracodawca. Jest tam na tym jeszcze jakaś delikatna ulga podatkowa, którą później Wam i tak zabierają, no ale jest. W związku z tym to, co odkładacie, mnoży się razy dwa. Pewnie warto zastanowić się dwa razy, zanim wyciągniecie te środki, gdy macie jeszcze tam, nie wiem, dziesięć lat do osiągnięcia państwowego wieku emerytalnego. No dobrze, a czy da się jakoś podwyższyć państwową emeryturę? Da się, ale jedynie poprzez jej odroczenie. I ja wiem, znowu wielu z Was powie, oszalałeś, nie dość, że oni podnoszą wiek emerytalny, to my mamy jeszcze pracować dłużej i dłużej niż nawet ten wiek emerytalny. Zdziwilibyście się, ilu ludzi podejmuje takie decyzje. I jeśli bylibyście jedną z takich osób, to ma to sens w takim rozumieniu, że odraczanie tej emerytury brytyjskiej powoduje to, że będzie ona później większa. No i teraz możecie powiedzieć, no to chyba oczywiste, no przecież jak będę pracował po wieku emerytalnym, no to będę dalej odprowadzał składki, to ta emerytura będzie większa.
Nie. Gdy osiągasz wiek emerytalny, twój pracodawca przestaje odprowadzać za ciebie składki National Insurance, czyli te, które między innymi idą na twoją emeryturę. W związku z tym, jeżeli pracujesz już po osiągnięciu wieku emerytalnego, płacisz podatek, ale nie płacisz składki zdrowotno-emerytalnej, a twoja emerytura i tak wzrośnie. W związku z tym, no może jest to jakiś tam sensowny pomysł. Każde dwanaście miesięcy odroczenia emerytury powoduje wzrost o mniej więcej sześć procent. Wiem, znowu, nie jest to dużo, ale ja tu jestem tylko po to, żeby podać Wam suche fakty. Tak więc, czy da się przejść w Wielkiej Brytanii na wcześniejszą emeryturę? Tak, da się, ale nie na państwową. State pension jest dla każdego taka sama. Wiek jest dla wszystkich ten sam. Nawet jeżeli pracowałeś w policji albo byłeś górnikiem, nieważne. Na dzień dzisiejszy każdy ma taki sam wiek emerytalny. Jeżeli odkładałeś do prywatnych funduszy, do planów pracowniczych, wtedy jest możliwość wyciągnięcia tych pieniędzy wcześniej, już od pięćdziesiątego piątego roku życia, a czasami nawet jeszcze szybciej, jeżeli masz jakieś problemy zdrowotne. No i oczywiście, jeżeli jesteście z Polski, to istnieje duża szansa na to, że wcześniej, zanim przyjechaliście do U K, to w tej Polsce też pracowaliście. Tam oczywiście wiek emerytalny jest niższy, szczególnie dotyczy to kobiet, ta różnica jest większa niż tutaj. No i w związku z tym możecie oczywiście pobierać polską emeryturę, nadal będąc tutaj i pracując. Natomiast pamiętajcie, że w takiej konfiguracji wedle prawa powinniście tą polską emeryturę rozliczać tutaj w U K u brytyjskiego fiskusa. A jeżeli podupadliście na zdrowiu i po prostu nie jesteście w stanie już kontynuować zatrudnienia, no to oczywiście są jeszcze inne możliwości, takie jak na przykład coś w rodzaju polskiej renty. Nie można tego jeden do jeden przyrównać, ale jest również coś takiego w Wielkiej Brytanii. Natomiast nie będę już dzisiaj więcej tutaj zarzucał Was informacjami. Mam nadzieję, że było to przejrzyste, za bardzo nie namieszałem. Natomiast jeżeli chcielibyście porady szytej na miarę, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, jak to wygląda w Waszej sytuacji, może chcielibyście sprawdzić, czy możecie dopłacić sobie jakieś lata składkowe, ponieważ w tych kwestiach też wiele się w ostatnich latach w Wielkiej Brytanii zmieniło. Pewne lata da się jeszcze dopłacić, inne szansa już przepadła. Zapraszamy do biura pomocy na prywatne konsultacje, podczas których przeanalizujemy Wasz problem i dostosujemy rozwiązanie szyte na miarę. Zajmujemy się tego typu kwestiami w biurze pomocy na co dzień, walczymy z urzędami, z D W P, z H M R C, z lokalnymi kancilami. Jeśli masz jakikolwiek problem natury urzędowej, pojawia się teraz na ekranie adres e-mail, możesz się do nas odezwać i umówić na prywatną konsultację. A jeśli masz pytania dotyczące tego odcinka lub po prostu doceniasz to, że nagrywam te materiały dla Was, to zostaw pod spodem komentarz, chociaż dla zasięgów. A jeżeli tych pytań będzie dużo, no to zbiorę je wszystkie i nagram kolejny odcinek na ten temat. Dla Was gorąca prośba. Jeżeli uważasz, że te informacje Ci się do czegoś przydały, to wciśnij guzik subskrybuję. Nic Cię to nie kosztuje, a dla nas twórców znaczy to naprawdę bardzo dużo. Na zakończenie klasycznie już pozdrawiam hejterów, konkurencję i wszystkich innych, którzy dobrze nam życzą.
Z polsko-brytyjskim pozdrowieniem. Nie zapomnij o lajku. Do zobaczenia. Cześć! Hej drodzy widzowie, jeśli moje filmy są dla Was pomocne, wartościowe, bądź po prostu doceniacie to, co robię, to możecie mi pomóc na dwa sposoby. Po wciśnięciu guzika subskrybuj pojawia się tam guzik wesprzyj. Wystarczy kliknąć. Albo możecie mi kupić kawę wirtualną. Poprzez link w opisie przejdziecie do strony Buy Me a Coffee. Każde wsparcie, nawet najmniejsze, bardzo się dla mnie liczy i pozwala mi rozwijać kanał, jeździć dalej, nagrywać więcej i lepiej, specjalnie dla Was. A dla wspierających przewiduję też dodatkowe materiały i bonusy, szczególnie z tematów urzędowych Wielkiej Brytanii, ale również podczas live'ów, które już niedługo pojawią się na kanale. Będę wdzięczny za każdy, nawet najmniejszy gest. Dziękuję, że jesteście.